Hej, tu znowu Magda. Bardzo Wam dziękuję za Wasze komentarze i miły odzew. Mam nadzieję, że będzie Was coraz więcej. A dziś chciałabym Wam opowiedzieć, co powinnyście zrobić 2 tygodnie przed zabiegiem depilacji laserowej. Nie korzystaj z solarium i nie opalaj się na słońcu 2 tygodnie przed zabiegiem. Nie stosuj balsamów brązujących również 2 tygodnie przed. Zwróć uwagę na swoje suplementy, czy nie zawierają w składzie witaminy A lub E oraz suplementy i herbatki ziołowe. Należy je odstawić również 2 tygodnie przed zabiegiem. Szczególnie światłouczulający może być dziurawiec, nagietek, skrzyp polny, pokrzywa, bratek, serdecznik. Dla bezpieczeństwa odstaw wszelkie zioła. Zwróć uwagę na leki stosowane na skórę. Mogą być to leki przepisane od dermatologa, np. tetracykliny lub izotek. W przypadku izoteku należy odczekać 6 miesięcy od ostatniej dawki. Jest to bardzo długi okres czasu i bardzo ważne przeciwwskazanie do zabiegu. Pamiętaj również o przyjmowanych lekach przeciwbólowych. Najbezpieczniejszy w tym przypadku jest paracetamol, natomiast wszelkie inne leki typu ibuprofen, ketoprofen odstaw 24 godziny przed zabiegiem. Jeżeli zażywasz jakikolwiek antybiotyk, odczekaj 2 tygodnie od ostatniej dawki. Przed zabiegiem depilacji laserowej przeprowadzamy wywiad medyczny, który wyklucza wszelkie przeciwwskazania. Dlatego najlepiej jest przed rozpoczęciem serii zabiegowej udać się na taką konsultację. Jeżeli lubisz peelingować swoją skórę, pamiętaj, aby nie robić tego już kilka dni przed zabiegiem. Przygotuj odpowiednio swoją skórę, depilując maszynką do golenia miejsca poddane zabiegowi. To już wszystko na dziś. Zapraszam Was serdecznie do oglądania kolejnych odcinków. Dzięki za dziś! Subskrybujcie, <laughs> komentujcie i lajkujcie.